To pomaga, powiem wam. Wiara jest bardzo ważna. No dobra, o czym dzisiaj chciałem wam powiedzieć? O metadonie oczywiście. Jak powiedziałem, zejdę z tego metadonu, choćby nie wiadomo co, i będę wam mówił po kolei, co się ze mną dzieje. Jestem na 30 mililitrach i schodzę. Rozmawiałem z ludźmi z programu. Będę też starał się tutaj ich wciągać na mój kanał, żeby rozmawiać z nimi. No, wiele osób mówi mi, że to po prostu jest niemożliwe, że nie zejdę, nie dam rady i tak dalej, bo to się w głowie im nie mieści, to jest 100 razy gorzej od heroiny, ten skręt i tak dalej. Więc tak, ja z tego zejdę. I tyle. I będę wam mówił co i jak się czuję. Na razie jestem na 30 ml. Wiele osób, z którymi rozmawiałem, schodziło do 5 ml i czuli się w miarę. Najgorzej podobno jest gorzej. Z tym, że ja nie będę schodził do piątki na metadonie. Ja z metadonu przejdę na lewometadon, co już zrobiłem, tak, jestem na lewometadonie, to jest 30 ml lewometadonu, to jest 60 ml metadonu. Jak zejdę do 20 ml lewometadonu, przejdę na tabletki bupromorfina, czy i ja nie wiem jeszcze dokładnie, jak to się nazywa, jak to już będę miał, to wam pokażę i powiem, jak to się nazywa. Na razie czuję się, powiedzmy, dobrze, tyle że nie mam siły. Rozmawiałem też z wieloma osobami z programu i mówię, że po prostu nic mi się nie chce, nie mam siły na nic i tak dalej, i tak dalej. Oni mówią, że mają identyczne objawy. Ci, którzy są już dłużej na metadonie. Ja jestem 7 lat ponad, bo moje początki były, no nie leczyłem się, tylko korzystałem z tego. Tak to wygląda. Objawy mają podobne. Nic się nie chce, nie ma żadnej chęci do życia. Tylko leżeć i spać. Nawet jedzenia niektórzy nie są sobie w stanie po prostu zrobić, tak? Muszą zapodać większą ilość metadonu czy jakiegoś środka, który ich pobudzi, tak? Do jakiejkolwiek roboty.
O czym jeszcze chciałem powiedzieć? Lekarz przepisał mi, mówiąc o tym wszystkim, co przeżywam lekarzowi, stwierdził, że mam depresję i dostałem tabletki na depresję. O tym nagram oddzielny program. Na razie to wszystko, nie chcę, żeby to było za długie. Przygotuję się troszkę do następnego programu, może powiedzmy tak, żeby to wszystko jakoś było poukładane, bo tak mówiłem, że z pamięci mówię i tak dalej. Z szacunku dla Was przygotuję się po prostu, żeby to było bardziej profesjonalne. No i mam taką prośbę, chciałbym transmitować na żywo rozmawiać z ludźmi, pomagać ludziom, ponieważ ja bardzo dużo przeszedłem terapii, ośrodków i w pewnym momencie podchodziłem do tego, chciałem chłonąć wiedzę i chciałem dać sobie radę. Ja mam krzyżowe uzależnienie, czyli i alkohol, i narkotyki. Także wielu osobom może mógłbym pomóc, chciałbym, jestem otwarty na to, że jak ktoś będzie chciał pogadać czy coś i na żywo chciałbym prowadzić, jeżeli będą chętni, żeby to oglądać, ale do tego jest mi potrzebne 30 subskrypcji. Nie mam tyle. I proszę, może będziecie w stanie mi pomóc. Także pozdrawiam serdecznie Was. Trzymajcie się.